Witam Was bardzo serdecznie, Zbajchu z tej strony i wracamy do Belgii, gdzie mm, próbujemy odrobić nasze straty, które złapaliśmy po drodze mm, przez pit stopy. Jesteśmy na miejscu, daleko jesteśmy, startowaliśmy z miejsca czwartego, jesteśmy na ósmym? cztery, pięć, sześć, na siódmym z dziesięciu, tylko te naprawdę wolne samochody są za nami, a jesteśmy prawie w połowie wyścigu, więc zobaczymy, jak to dalej pójdzie. Więc zaczynamy naszą turę jedenastą, okrążenie numer siedemnaście i osiemnaście. Rozpoczniemy od tego czarnego. Ma plus jeden, czyli pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Nie będzie go próbował dublować. Więc jedziemy dalej. Do tego ten ma trzy. Raz, dwa, trzy i się wejdzie tutaj. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. No i teraz my. My sobie oczywiście dobierzemy kartę. A mamy teraz szybkie karty, dużo szybkich kart. To jest nasza trzecia czwórka na ręce, czwarta w sumie nawet. Więc będziemy próbować odrabiać straty. Możemy zagrać pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Idealnie, więc zagramy te dwie karty. cztery plus jeden, czyli to będzie pięć. Jedną oponę i dostaniemy pomarańczową flagę, więc pomarańczowa flaga to jest po prostu pomarańczowy pionek. I do końca mm, tego sektoru, tej, tej, tej części wyścigu możemy mówić, że e, roboty będą wjeżdżać na te cięższe trajektorie, czy tam na late brake'i, żeby spróbować, mm, żeby nie zdawały testów na przykład, z taką nadzieją głównie. Wydamy jedną oponę i ruszymy się o łącznie pięć pól, więc zrobimy raz, dwa, trzy, cztery, żeby go wyprzedzić i pięć wjedziemy sobie. Czy nawet nie chcemy na plus cztery wjechać? Będzie pięć, to będzie siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Chcemy na plus cztery wjechać, będziemy bardziej ryzykować. Tak, będziemy bardziej ryzykować. No i ci zostali, więc ten ma plus dwa, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, raz, dwa. Więc jesteśmy na tych przejściowych oponach, więc nam to, że się zachmurzyło, już nic nam nie robi. I teraz będzie dużo pit stopów. Zobaczymy, jaka będzie sytuacja teraz.
Żółty i dwa fioletowe będą stawać, więc to dobrze. No i rozpoczynamy turę naszego lidera, czyli jest raz, dwa. Za darmo może go wyprzedzić, ale musi zdać test. Potrzebuje siedemdziesiąt lub mniej. Ma czterdzieści dziewięć, więc bez problemu. To było dwa, trzy, cztery i ląduje na tej, na tej e, trajektorii. A temu damy taki minus jeden lap, żebyśmy wiedzieli, że jest dublowany. I on się teraz ruszy, ruszy się raz, dwa i stanie za liderem, bo to nie jest ta, ta osoba, która jest najdalej z przodu. I teraz ten żółty się cofnie sześć pól. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jako jego pit stop. Mogę mu dać just pit, bo mam pod ręką. Ten czarny pojedzie cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, więc trochę nam ich wstrzymał. Czy my chcemy, żeby... Nie, bo plus trzy dla niego będzie za dużo. Tym bardziej, że na siedemdziesiątce, więc łatwo zda. Ten ma trzy, raz, dwa, trzy. I powiedzmy, że jego zmusimy do zrobienia late brake'a. Więc musi siedemdziesiąt zrobić. Ma siedemdziesiąt trzy, więc nie zdał. I tutaj wchodzi teraz w tą trajektorię. Ta trajektoria nam mówi, że minus jeden do ruchu i jedna opona, ale dalej musi zdać następny check, więc znowu siedemdziesiąt, osiemdziesiąt pięć też nie zdał. Więc teraz już jest na tej trajektorii i teraz musi zdać. Jeżeli zda, to będzie miał minus dwa punkty ruchu na początku. Jeżeli nie zda, to się rozbije, więc siedemdziesiąt po raz trzeci, sześćdziesiąt dwa, więc udało mu się opanować samochód w ostatniej chwili. Jest tutaj poza torem. Co nam, czy nam to coś zmienia? Czy nam to coś zmienia? Plus cztery. Chcemy zagrać tą kartę, czyli będzie siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Zmienia nam to, że nie musimy go wyprzedzać, więc idealnie zagramy sobie to plus trzy. Najpierw zrobimy test, czy w ogóle możemy. Potrzebujemy sześćdziesiątkę. Mamy trzydzieści, czyli udało nam się. Czyli teraz pojedziemy dalej. Eee, zużyjemy trochę opon. Zrobimy czeka. Potrzebujemy sześćdziesiąt osiem lub mniej. Zrobimy to z góry talii. Nie zdaliśmy o dwa, więc dostaniemy jedno uszkodzenie.
Czerwone dostaliśmy. No ale ruszyć się dalej możemy, czyli mamy siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siedem. Mamy jedną pomarańczową kartę, więc zatrzymamy się tutaj. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. I teraz ta dwójka będzie szła do pit stopu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I od razu przygotuję sobie dla nich minus jedno okrążenie. On teraz sobie dojedzie tutaj do tego. W sumie za tego. Oczywiście ruch później, ale raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i raz, dwa. Więc te dwa samochody, te trzy samochody są już jedno okrążenie z tyłu. No i tak wygląda w prawie połowie. Teraz będzie połowa wyścigu. Okrążenie numer dwadzieścia jeden i dwadzieścia dwa. Zaczynamy od lidera standardowo, więc cztery pola plus dwa to jest sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, więc ten wystrzelił do przodu. Ci będą sobie po dwa jechać. O, ten trochę przyspieszy. Teraz ten, ten ma pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, niech wjedzie tutaj na normalną trajektorię. Też jakby nie zdał, to byłoby ciekawie, ale nie, nie będziemy ryzykować. No i teraz nasza tura, więc dobierzemy naszą kartę. Mamy plus trzy. Agresywnie będziemy jeździć. Jesteśmy przed Rivage. Możemy zagrać te plus cztery, ale mamy na tyle dużo plus cztery, że nie wiem, czy to jest sens. Aha, ale jak zagramy, to ruszymy się pięć pół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wjedziemy po prostu w Fanies. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Możemy go wyprzedzić nawet. I tak zrobimy.
Zagramy Rivage, bo będziemy wjeżdżać w Rivage, co nam da plus cztery. I zagramy też Fanę, ponieważ będziemy przejeżdżać Fanę, a to nam pozwala zagrać z tą dwójką dowolną inną kartę. E, więc zapłacimy jedno zużycie opony. Dobierzemy kartę, którą jest zielona plus dwa. Ok. Teraz mamy cztery, pięć, sześć i plus jeden, bo zagraliśmy pomarańczową kartę, czyli siedem. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I tutaj mówi nam, że wyprzedzanie kosztuje nas jedno mniej, czyli na prostej jest za darmo, czyli wyprzedzimy go i siedem wjedziemy tutaj w Stevon. Więc te dwie karty idą na discard z tej strony. Udało nam się wyprzedzić tego gościa, więc jest spoko. Weszliśmy na które? Na trzecie miejsce. Teraz ten, on ma minus dwa do ruchu, więc ruszy się po prostu jeden. Ruszy się jeden. Ten żółty ruszy się trzy. A, spróbujemy. Ten wejdzie na late breaka. Zobaczymy, czy będzie miał siedemdziesiąt. Ma trzydzieści trzy, więc udało mu się, więc po prostu przeja-, prze-, przelatuje przed niego. Udało mu się wyhamować. No i teraz okrążenie numer dwadzieścia trzy i dwadzieścia cztery. Czarny i żółty będą, czyli nasz lider spadnie, to jest ostatni czarny. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. On miał taką przewagę, że został nawet liderem. Problem jest taki, że będzie musiał, że będzie musiał dublować jeszcze raz tych wszystkich. Więc zaczynamy właśnie od lidera i robimy najpierw pierwszy test na dublowanie, czyli na siedemdziesiątce mu się udaje, sześćdziesiąt dziewięć, więc na styk. Czyli to jest raz, dwa, drugi test. Nie udaje mu się, czyli musi zostać, siedemdziesiąt cztery było, czyli musi zostać za nim, nie udaje mu się zdublować go. To ma minus jeden. Lider zostaje tutaj, ten sobie dwa dojedzie za lidera.
Więc to nam bardzo dużo ułatwia, bardzo dużo nam to zmienia. Teraz tutaj zrobimy nasz pojedynek. I jak my będziemy chcieli pojechać, żeby ich wszystkich wyprzedzić? Jeżeli go wyprzedzimy, potrzebujemy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, żeby być liderem znowu. Czyli piątki nie wyrobimy. Nie no, jesteśmy w stanie wyrobić, bo jest, przejeżdżamy przez Travelot. Czyli dwa i cztery, powiedzmy, to jest sześć. Czyli chcemy to wygrać za wszelką cenę, więc my zagramy siedem plus trzy z Bunning Wheels to jest dziesięć, minus jeden za zakręt to jest dziewięć. Więc prawdopodobnie wygraliśmy to, tak, on ma tylko trzy. Także te karty są zablokowane. My go wyprzedzamy w zakręcie. I teraz dobieramy kartę. Dobieramy też track kartę, bo wygraliśmy. To jest plus dwa na Stavelot. Czyli druga taka sama jak mamy teraz. No dobra. Czyli... A, i zielona flaga. Zieloną flagę sobie zostawimy, jakby się miała przydać. Zagramy te dwie karty, możemy, ponieważ ten symbol pozwala nam z tą kartą zagrać dowolną inną, czyli mamy sześć, dwa, więc to odrzucimy dwa żetony. I check plus dwadzieścia, czyli potrzebujemy dziewięćdziesiątkę, zdamy to z ręki tą siedemdziesiątką jedynką i ruszymy się sześć pól. Więc mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, żeby go wyprzedzić. My nie musimy robić testu, ponieważ już jest dublowany, i sześć, żeby wyjść na prowadzenie. Także tak spróbujemy to zrobić. Ten się ruszył o cztery pola. Raz, dwa, trzy. Tych za darmo, czyli mnie też wyprzedzi, czyli on teraz wyjdzie na prowadzenie. My jesteśmy na miejscu drugim.
Ten ma plus jeden, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, czyli on będzie gdzieś, powiedzmy, że zdubluję go za darmo. Chociaż nie, jest za nim, więc nie zdubluję go. Raz, dwa, trzy, cztery. E, przepraszam, ten zjedzie na pit stop. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery. Powiedzmy, że spróbuję tej ostrzejszej trajektorii. Zdał. A nie, to będzie zdawał później, więc wrzucę tę kartę gdzieś tutaj, w środek. I ten się ruszy trzy. Raz, dwa, trzy. I kończy się ten etap. Tracę pomarańczową flagę. Te dwie karty wracają do mnie na rękę. Aha, jeszcze te, ta dwójka się ruszy. Raz, dwa. Raz, dwa. Oni tam wyjeżdżają przed lidera. I teraz będzie następna, następna część wyścigu, piętnasta tura. Tu jest lider, więc on się ruszy i zrobi raz, dwa i spróbuję ich zdublować. Potrzebuję dwie siedemdziesiątki. Pierwszego mu się udało, drugiego też mu się udało. Trzy, cztery. Także oni są zdublowani. Teraz oni dojadą raz, dwa do niego. No i teraz my. Karty nam pasują. Jeden na, wyprzed-, na wyprzedzenie tych, więc zobaczymy. Mamy akurat plus jeden. Możemy zrobić sobie pięć. To będzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zdublujemy ich. Będziemy zaraz na drugim miejscu. Już ten nas, ta dwójka nas wyprzedzi. Nie wiem, czy nie chcemy zaparkować tutaj w... Aż plus trzy tam jest. Nawet nie wiem, czy nie chcemy zaparkować tutaj po prostu i zrobić taki mały korek. I chyba tak zrobimy. Zagramy jeden, weźmiemy pomarańczową flagę znowu i po prostu ruszymy się jeden, zajmując to miejsce na dohamowaniu. I teraz tutaj nie można wyprzedzać, więc on musi zjechać tutaj. E, nigdy późno nie hamują, chyba że człowiek z pomarańczową flagą ich zmusi, więc ja tego nie zmuszę, on będzie za mną. Ten wiedzie, no i ten go wyprzedzi.
Więc teraz ci, ten pojedzie, ten był pierwszy, czyli raz, dwa, trzy, cztery. I ten musi zdać siedemdziesiąt. Ma akurat siedemdziesiąt, więc raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, skończy tutaj. I tyle, bo cofamy się już do lidera. Więc no, udało nam się tutaj wstrzymać. Jesteśmy cały czas na drugim miejscu. Zobaczymy, czy nam się uda jakoś z tego wyjść, bo nie mam pomysłu, jak dalej z tym potoczyć. To, że udało nam się wstrzymać, to jedno, ale zobaczymy, czy nam się uda dogonić tego. Nie mamy kart do zmiany pogody i to jest, to jakby nam psuje całą strategię, którą sobie dobraliśmy. No ale zobaczymy, jak to pójdzie dalej. Ja Wam bardzo dziękuję za uwagę na dzisiaj. Myślę, że wrócimy do tego w następnym odcinku. Ja byłem Zbajchu, to było Race Formula dziewięćdziesiąt i słyszymy się w, przy okazji okrążenia numer dwadzieścia pięć i dwadzieścia sześć. Także do usłyszenia. Cześć.